Co tutaj będzie? Mamy szóstkę! Zobaczcie, moi drodzy, szóstka! Cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi i dzisiaj zrobimy jeden z największych openingów, megaboxów i big boxów, jakie, moi drodzy, robiłem w ogóle w moim Brawl Starsowym krótkim życiu, moi drodzy. W każdym razie dzisiaj otworzymy sobie mnóstwo big boxów, megaboxów, moi drodzy, i mam dzisiaj nadzieję, że wypadnie nam wreszcie coś dobrego, bo naprawdę już od długiego czasu nie mogłem wydropić żadnego zadymiarza i mam nadzieję, że dzisiaj się to zmieni, moi drodzy, że dzisiaj trochę coś przynajmniej lepszego nam wydropi. I pamiętajcie, moi drodzy, aby stawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale i napiszcie w komentarzu, co najlepszego wam kiedykolwiek wypadło z Megaboxa, moi drodzy, bo jestem strasznie ciekawy, czy tylko ja mam takiego pecha, czy inni też mają. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj, jeżeli nic dobrego nam nie wydrobi, to mam dla was jeszcze wielką niespodziankę, wielką niespodziankę, która będzie na końcu tego filmu, jeżeli nam nic dobrego nie wydrobi, więc to jest bardzo ważne dzisiaj, abyście zobaczyli ten film do końca, ponieważ dzisiaj naprawdę szykuję coś mega dla was i koniecznie zobaczcie film do końca. W każdym razie, moi drodzy, zaraz zaczynamy otwierać i naprawdę kibicujcie mi, napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że coś mi wypadnie dobrego, tak albo nie, moi drodzy. I dzisiaj ogólnie mamy sporo ciekawych ofert w sklepie. I moi drodzy, oczywiście to nie zmienia faktu, że będziemy dzisiaj kupować też, moi drodzy, megaboxy i big boxy, ale na początku odbierzmy sobie darmowe punkty mocy do Jessie, moi drodzy. No i co? I w takim razie zaczynamy opening megaboxów, moi drodzy, soczysty. I pamiętajcie też, moi drodzy, jak macie jakoś tam, jak kupujecie coś w Brawl Stars, to wpiszcie, moi drodzy, w sklepie kod TOS, moi drodzy, to pomożemy rostowi. Jak ja tutaj mam wpisane. W każdym razie, moi drodzy, co? Jazda z tym! A więc dobra, moi drodzy, słuchajcie, kupiłem już właśnie pierwszy, moi drodzy, zestaw, gdzie będziemy otwierać megaboxów. Tylko jeszcze w zestawie mieliśmy, moi drodzy, 80 różnych klejnotów, moi drodzy. Mamy też 700 monet, moi drodzy, i mamy megaboxy. Więc teraz, moi drodzy, otwieramy pierwszą turę megaboxów. Uwaga, uwaga, pierwszy megaboxik. Zobaczmy, co takiego będzie. Mamy piątkę, niestety, moi drodzy, ale zobaczmy, co mamy. Mamy punkty mocy do Rico, 17 punktów mocy do Rico i, moi drodzy, tutaj mamy ulepszenia dostępne oczywiście do Jackie. Mamy, moi drodzy, 20 punktów mocy. Mamy do Poco 21 punktów mocy, więc też nie jest w sumie, moi drodzy, źle. Mamy też do Barleya 25 punktów mocy i mamy jeszcze, o, do Colta 23 punktów mocy i to mi się, moi drodzy, przyda, bo ja Coltem bardzo dużo gram, zwłaszcza ci, którzy oglądają odcinki stale, to widzą. W każdym razie, dobra, moi drodzy, trzeba teraz do drugiego megaboxika przejść, zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy szóstkę! Zobaczcie, moi drodzy, szóstka! Tak, czy to jest ten moment, kiedy wreszcie wydropię jakiegoś dobrego zadymiarza? Boże, czemu ja tak krzyczę, moi drodzy, dobra szósteczka! Jeju, moi drodzy, tak, zobaczmy, uwaga, uwaga, 266 zł, ale jestem, moi drodzy, podjarany, zobaczymy zaraz, co takiego będzie dzisiaj. Za, moi drodzy, szósteczkę, mamy pierwsza szóstka dzisiaj, czy to oznacza, że naprawdę będzie dzisiaj coś dobrego? Proszę, tak. Dobra, moi drodzy, zobaczmy, teraz mamy, moi drodzy, Poco. Ile mamy? 12 punktów mocy do Poco, będę bardzo powoli teraz otwierał. Moi drodzy, zaraz zobaczymy, będziemy napięcie trzeba musi być. Dobra, moi drodzy, do Barleya mam 20, ale Boże, co to będzie za zadymiarz, moi drodzy, jestem ciekaw, może to chociaż pierwsza moja legenda w życiu, moi drodzy, jeszcze nigdy nie wydropiłem legendy. I moi drodzy, wiem, nie patrzcie tak na mnie, po prostu krótko gram. W każdym razie, moi drodzy, może to jest ten moment. Dobra, uwaga, uwaga, idziemy dalej, moi drodzy, szósteczka, nareszcie, to jest chyba moja trzecia szóstka w życiu, moi drodzy.
Uwaga. Tak, moi drodzy, zobaczcie, jak się mryga. Ach, to mryganie, zobaczcie, moi drodzy. Ale mryga, moi drodzy, mraśnie. Dobra, uwaga, uwaga, 3, 2, 1 i co? I kogo mamy, moi drodzy? Mamy Pam! Epicki zadymiarz, moi drodzy. To nawet nie jest, moi drodzy, zły drop. To mi się podoba, to jest dobry drop, moi drodzy. Cieszę się, że jeszcze Pam nie grałem, moi drodzy. W każdym razie to jest dobra okazja, żeby poznać Pam. Dzisiaj zaraz prezentujemy też Pam. W każdym razie, moi drodzy, pierwszy zadymiarz dzisiaj możemy sobie odznaczyć, moi drodzy. Pierwszy zadymiarz dzisiaj wydropiony, więc lecimy dalej, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej, ale, moi drodzy, Pam, tak się cieszę, że mamy wreszcie nowego zadymiarza, bo już tak długo byłem bez żadnego nowego zadymiarza. Ale, moi drodzy, oczywiście otwieramy dalej. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy teraz do kolejnego megaboxa, którego sobie kupimy za gemy, które przed chwileczką dostaliśmy, więc uwaga, kolejny megabox, moi drodzy, chociaż nie będzie raczej pod rząd, moi drodzy, szóstki, ale to byłoby naprawdę tak mega, gdyby dwa razy z rzędu była szóstka, to byłby już naprawdę dzisiejszy dzień, to byłaby rekompensata moich wszystkich, moi drodzy, nieudanych openingów megaboxów, których naprawdę było dużo. Więc kupimy teraz, moi drodzy, megaboxa i zobaczymy, co teraz będzie. Uwaga, uwaga, co tu takiego będzie? Pewnie piątka. Piątka, moi drodzy, no cóż, nie może być z rzędu za dużo. Pamiętajcie o tym, nie może być z rzędu za dużo. W każdym razie, dobra, zobaczmy, w takim razie mamy 10 do Rosy. Ale jeszcze, moi drodzy, otwieramy dalej. Zobacz, mamy co mamy jeszcze do Szelki, mamy 17, moi drodzy. Mamy jeszcze do Pam, akurat do Pam, zobaczcie, będziemy mogli pierwsze ulepszenie zrobić. Mamy, moi drodzy, do Jessie 49, w ogóle do Jessie ostatnio dostaje strasznie dużo, dużo dropu, moi drodzy. O, ale mamy za to, moi drodzy, bonus. To jest, moi drodzy, fajna sprawa. Mamy razy dwa podwajacz żetonów, więc to się naprawdę podoba. Przynajmniej jakiś bonus mamy, moi drodzy. Coś z tego będzie. Przynajmniej, moi drodzy, będziemy w karnecie mogli szybciej awansować. To jest też, moi drodzy, bardzo fajna i przydatna sprawa. Pamiętajcie o tym. Dobra, moi drodzy, a teraz, moi drodzy, zanim jeszcze kupimy jednego megaboxa, to otworzymy sobie Big Boxa, bo mam akurat tutaj game w zanadrzu, więc może przynajmniej z Big Boxa coś nam wypadnie, więc uwaga, uwaga, otwieramy sobie Big Boxa, zobaczymy, może też będzie zadymiarz z Big Boxa, byłoby super. Uwaga, uwaga, trójka, chyba nie ma. Moi drodzy, mamy do Colta 9, do Colta, moi drodzy, jest git, że mamy. Mamy też, moi drodzy, 20 do Rosy. No i mamy, moi drodzy, Jackie 30. To mi się podoba, moi drodzy, bardzo dobrze. No, jak na razie drop jest całkiem dobry. Chociaż do Colta mogłoby być troszeczkę więcej. A teraz, moi drodzy, kupię jeszcze, otworzymy sobie Megaboxa dalej oczywiście, a później jeszcze przetestujemy zadymiarz i mam też dla was coś specjalnego, pamiętajcie o tym, więc koniecznie zobaczcie film do końca. A więc dobra, moi drodzy, mam kolejne 80 gemów. I teraz, moi drodzy, przyszedł czas, aby otworzyć kolejnego Megaboxa, moi drodzy. Więc, moi drodzy, uwaga, Megaboxik, teraz może przyniesie mi przynajmniej szczęście, ale Boże, już pierwsza szóstka była dzisiaj, więc uwaga, uwaga, zobaczmy Megabox, proszę nie zawiedź mnie, chociaż nie ty. Dobra, moi drodzy, mamy piątkę, no niestety. Nie ma też za dużo zadymiarzy, moi drodzy. Z drugiej strony, gdybyśmy wszystkich zadymiarzy wydropili tak od razu, to też, wiecie, nie byłoby takiego fanu później z otwierania tych wszystkich boksów. W każdym razie, moi drodzy, nie, co za dużo, to niezdrowo. W każdym razie przejdźmy teraz do rzeczy, które też chciałem wam pokazać, moi drodzy. Słuchajcie.
Pewnie zauważyliście, że w sklepie ogólnie dzisiaj jest oferta, która nie jest raczej codzienną ofertą. Jest oferta, która naprawdę jest bardzo rzadką ofertą, która się zdarza raz na jakiś długi, długi okres czasu, chyba, ponieważ mogę się nie znać. Ale zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj w ofercie specjalnej Leona, który został przeceniony z 780 gemów na 429. I mamy tutaj, moi drodzy, i Leona, jeszcze mamy Sali Leon, przebrani do Leona i naprawdę, moi drodzy, ta oferta jest ofertą dobrą. I myślałem, moi drodzy, że jeżeli nic dobrego nam nie wypadnie, to dzisiaj tą ofertę kupimy. Ale, moi drodzy, jak tak sobie myślę, czy ją teraz kupić, moi drodzy, to w sumie wydropiliśmy dzisiaj Pam. Ale, moi drodzy, to nie zmienia faktu, że Leon by mi się przydał i naprawdę mam ochotę wreszcie spróbować zagrać z tym prawdziwym, legendarnym Leonem. Więc, moi drodzy, mam pewien pomysł. Jeżeli, moi drodzy, każdy, kto teraz ogląda ten odcinek, zostawi teraz łapeczkę w górę, będziemy mieli w sumie 5000 łapek w górę, moi drodzy, to w następnym odcinku kupimy, moi drodzy, tego Leona. Więc jeżeli teraz, moi drodzy, każdy, kto ogląda ten film, każdy, kto widzi ten film, zostawi teraz łapeczkę w górę, czyli kliknie tego lajka, moi drodzy, pod filmem, to w następnym odcinku i dobijemy ich 5000, to w następnym odcinku, moi drodzy, kupuję tą ofertę i troszeczkę się wypstrykam z gemów, moi drodzy, więc mam nadzieję, moi drodzy, że chociaż zostawicie te łapki w górę, zobaczymy, może uda nam się i wtedy bym wreszcie miał, moi drodzy, Leona i byśmy wtedy zobaczyli, jak noob gra Leonem, czyli ja, moi drodzy. A teraz czas, moi drodzy, przetestować nowego zadymiarza, czyli Pam. A więc dobra, moi drodzy, teraz przyszedł czas przetestować Pam. I dzisiaj ze mną, moi drodzy, ekipa, przywitajcie się, ekipko.
Siemaneczko.
Cześć i słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie gorącą strefę, czyli dosyć fajny tryb, już możemy zaczynać w sumie, zaczynamy.
Siemaneczko.
No tylko będziemy mieć bota w teamie, uważaj.
Będziemy mieli jednego bota, ale damy radę, moi drodzy, oczywiście, czego my nie damy rady.
Dawaj. Jest dwóch najlepszych na trzech najgorszych.
Dwóch najlepszych dokładnie, w ogóle dzisiaj jest ze mną El Primo, który powinien być El Primem, ale jest Bibi, nie, jesteś w ogóle tym.
Ale... Jestem Penny, bo...
Penny, właśnie.
Nie wiem.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, czyli gramy teraz strefę gorąca i musimy, ja jeszcze nigdy tego trybu nie grałem, moi drodzy, ale jak ta Pam nawala, jeju, moi drodzy, ośmiobit to w ogóle jest, o nie, strefa gorąca!
O nie, umarłem! Uważaj!
O nie, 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 czyli musimy, rozumiem, uciekać przed tą strefą, tak?
Dobra. Ja nam przejmuję, spokojnie.
Nie, nie, musisz
Dobra, to przejmuj, przejmuj.
Oni tu nie dojdą.
przejmować, Jeremi.
My, Timo, my tu chronimy.
A czy ja muszę przejmować tą strefę?
No wchodzisz, musisz wejść tutaj i musimy na 100% mieć.
To czemu ja od niej uciekam? Boże, moi drodzy, nie! Boże, moi drodzy, ja nie wiem w ogóle, czemu ja takie rzeczy tutaj robię. O nie, o nie, o nie, dobra, mamy kogoś.
O kurde.
Dobra, przejmujemy, przejmujemy, nie damy się, damy się, ult!
Dobra, stawiam wieżyczkę.
O, dobra,
Dobra, dawaj, dobrze, dobrze, dobrze.
Mam
dajesz, stary!
Teraz się będziemy leczyć tu, chodź
Leon.
A, teraz się będziemy tutaj leczyć.
tu, chodź tu.
O, dobra, zobaczcie, moi drodzy, faktycznie, Boże, jakim jestem noobem w tą grę. Cały czas, o nie, nastrzelam, o nie, zapatrzyłem się, Boże, nie, dobra, przepraszam was, moi drodzy, wiem, wiem.
Dobra, dobra, spokojnie. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, stary, uważaj, uciekaj stamtąd.
Okej, nice, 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 nice.
Masz coś w ogóle, zdobyłeś tą strefę. A w ogóle, kiedy się wygrywa?
Ta, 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 ta. Jak drużyna przyjmie obydwie strefy.
A, okej, dobra, dobra, stary, o nie, dobra, mamy kogoś.
Dobra, nice.
Dobra, lecimy, lecimy z nimi!
Nice, nice, nice. Dawaj, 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 dawaj.
Lecimy, o nie, o nie, dobra, mamy kogoś. Dobra, stary, tu jest naczelny, zaraz go dojedziemy. A, dobra, mamy, o nie, nie, chociaż...
Dobra, dobra, zaraz mamy strefę pierwszą.
A, dobra, musimy przejmować strefę, o nie, dobra.
Dawaj, przejmujemy ją, przejmujemy, no.
Dobra, Timo, o nie, dobra, tu jest jakiś... Nie, damy, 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 dobrze, mamy to. Mamy to, stary, o nie!
Dobra.
Uważaj, stary.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Przejął strefę gorąco.
My już mamy jedną, my już
Dobra, jest
No nie,
mamy jedną.
Dobra, mamy pierwszą,
nam kita.
Boże mój drodzy.
Jest nam kita.
mamy pierwszą. Szybko, bo musimy botowi Ej, pomagaj
Dobrze, już biegnę,
Dawaj, dawaj go.
botowi, pomagaj botowi.
spokojnie, stary, spokojnie!
Pomagaj botowi!
Jest dobrze.
Dobra, już, już, już pomagam botowi, naprawdę.
<coughs> Mamy pierwszą! I botu jeszcze! Ja idę pomagać botowi!
O nie, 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 dobra. Dobra, stary, nie dobrze wygląda.
Nie, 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 nie!
Przejmuj strefę!
Porobione!
No nie!
No nie!
Dobrze!
Dobra, jeszcze gramy rewanż, moi drodzy.
Aha.
Nie, gramy rewanż. Nie, to był
Rewanż, bo to było
W ogóle jak coś, to zostało wam
pierwszy raz, to się nie liczy. Dobra.
Ja może zmienię postać, wiecie, bo El Primo to tak powinienem myśleć El Primo.
5%, wiecie o tym?
A ja zagram sobie jednak Coltem, wiecie, moi drodzy. Chociaż nie, pan w sumie próbowałem, nie będę, moi drodzy, nie wymięknę, nie, tak nie może być. Dobra, zaczynamy.
Czekajcie, muszę El Primo wziąć, mojego ulubionego.
Dawajcie. Dawajcie, w ogóle, moi drodzy, i naprawdę, czasami mam wrażenie, że jeszcze tyle nie wiem o tej grze i za każdym razem to wychodzi, więc nie musicie pisać w komentarzach, no bo wiem. <laughs> Więc trochę to jest to przykre, ale dobra, to są, moi drodzy, te dwie strefy gorąca.
Ale prawdziwe. Dobra,
Taka sama taktyka,
Dobra.
jest El Primo, jest
taka sama
Słuchajcie,
El Primo.
taktyka.
lecimy w takim razie na lewo, stary.
Dobra, słuchaj, robimy tak jak wcześniej, czyli bot przejmuje jedną, my...
Ej, stary, ich lewo, nasze lewo to jest ich prawo, więc możemy dla zmyłki mówić. <laughs>
Ale to oni to usłyszeli.
A wiesz o tym, że my to wiemy teraz?
O nie, kto by się spodziewał, że wy to będziecie wiedzieć. Dobra, czekajcie, przejmuję drugą strefę.
Dobra?
Dobra, stary, przejmuję strefę.
Okej, dobra, dobra.
Chodź szybko, stary, bo oni mają pozycję w tamtej strefie dosyć mocną.
To dobra, ja idę Ja idę ich odciągnąć, ja idę ich odciągnąć.
Nie, Colt, Colt tutaj mi...
Bot ci pomoże, bot ci pomoże.
Stary, ty... Dobra, dobra, przejmujemy, moi drodzy.
Albo jeśli nie pomoże.
Przejmujemy! Chociaż nie, trochę mi nie idzie to przejmowanie.
Dobra, jest, jest, dobra, dobra. Nie, idzie, idzie, właśnie, patrz, obydwie przejmujemy naraz.
Chodź, stary. Mhm. Idzie, moi drodzy, przejmowanie, idzie kreseczka, dajesz kreseczkę. O nie, Colt!
Uważaj!
O nie, oni tu są, oni tu są. Dobra, moi drodzy. Dobra, zniszczyli moją wieżyczkę, pam. No nie, moi drodzy. Nie, niedobrze, ośmiobit tutaj postawił te swoje jakieś dziwne rzeczy, jakieś herezje swoje.
Dobra.
A nie!
Dobra, leży.
A! O
Idę ci pomóc!
Gdzie?
nie, prawie! O, El Primo, dajesz, dojeżdżasz ich. Dobrze, zobaczcie, moi drodzy, El Primo dojechał na dojeździe.
Dobra, jest pierwsza strefa, jest pierwsza strefa.
No, siła, masa, moc, kiełbasa, to jest El Primo.
Dobra, nice. Dobra, teraz drugą musimy, szybko drugą, szybko drugą.
Dobra, dobra, Colta, jedziemy tego Colta. O, dobra, mamy go.
Dawaj drugą, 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 drugą. Idź na tą lewą, idź na tą lewą.
Dobra, stary. Dobra, dobra, stary. O, ośmiobit, ośmiobit, nie uciekniesz mi, ośmiobit.
Lewa, lewa.
Możesz się bać.
Ja nie. Ja?
Dobra, o nie, wróg przejął.
O kurde, przyjęli.
O nie, stary, musisz pomóc mi, bo tutaj atakują mnie ze wszystkich stron, jestem osaczony. Dobra, stary, mam ośmiobita przynajmniej.
Dobra, spokojnie.
Stary, jestem osaczony tutaj, bot.
Okej, końcówka, końcówka.
Damy radę, damy radę, stary, damy radę.
What?
Dajesz!
Jest, dobrze!
Tak! O, dobrze, moi drodzy,
Dobrze, no.
Kurde.
udało się. No i co, udało się, gwiazda gry, pam!
Kurde no.
No i co to znaczy, że faktycznie coś z tego jest?
No i dobra.
Dobra, moi drodzy, nie, naprawdę, dzisiaj już było tego za dużo. W każdym razie, moi drodzy, dzisiejszy opening można uznać za udany. I pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem, jeżeli każdy z was kliknie łapeczkę w górę i będzie 5000 łapek w górę, to kupujemy ofertę specjalną Leona, moi drodzy. Więc to będzie wtedy ten dzień, kiedy kupimy Leona. W każdym razie, moi drodzy, żegnajcie, pamiętajcie o tym, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co, elo 320 7128.